Witam wszystkich widzów Tajemitów. Mamy nowy rok i zapewne prawie każdy jest ciekawy, co ten 2022 nam przyniesie. Cóż, nie wygląda to ciekawie, zresztą każdy rok jest coraz bardziej irracjonalny, jakby nie z tego świata. Jednak warto na początku zrobić gruntowne podstawy pod to, co zostawiła nam w proroczym słowie na rok 2022 Baba Wanga. Tak więc sięgnijmy może po Nostradamusa. Mówi on, że to, czego naprawdę warto się obawiać w 2022 roku, to przyjście Antychrysta na ziemię. Będzie miał niszczycielską misję i zacznie ją wykonywać z Rosji. Do końca 2022 roku fałszywy prorok będzie mógł wciągnąć wszystkie rozwinięte państwa w konflikty zbrojne. Jednocześnie nadchodzący rok zarówno dla Rosji, jak i większości krajów będzie ostatnim sprzyjającym okresem przed upadkiem meteorytu na Ziemię, który zmieni orbitę planety. Tak więc mamy tutaj konflikty zbrojne i być może upadek meteorytu, jak pisze Nostradamus. Ten meteoryt jest przewidziany również przez Babę Wangę, z tym, że ona za jego upadek na Ziemię obarczyła cywilizację kosmiczną, która w ten sposób będzie chciała z nami rozpocząć wojnę. Jak mówiła Baba Wanga, mimo wojen nadal będzie rozwijała się nauka, która przy pomocy innej, obcej, ale przychylnej ziemianom cywilizacji zejdzie w głębiny morskie. Cały czas spodziewane są spory z Bliskim Wschodem, ale w ten proces zostaną również wciągnięci inni uczestnicy pseudopokojowych misji. Jednocześnie, jak zauważono w przepowiedniach, przyczyną poważnej kłótni będzie jakieś ważne wydarzenie, które będzie miało miejsce na gruncie religijnym. Zarówno Baba Wanga i jednocześnie Nostradamus mieli podobne wizje, że konfrontacja islamu z chrześcijaństwem doprowadzi do tego, że do 2024 roku świat stanie się jednym i uzna nową religię. Już teraz można zauważyć dziwne ruchy ze strony Stolicy Apostolskiej, synagogi żydowskiej, jak i islamu. W kuluarach Watykanu echo niesie słowa o przeprowadzce stolicy do Jerozolimy. Kto by pomyślał, że pewnego dnia stanie się to rzeczywistością? Baba Wanga zwraca uwagę, że naukowcy będą tak zaawansowani w rozwoju przestrzeni morskiej, że stworzą wyrafinowany sprzęt do nurkowania i długiego przebywania pod wodą. Może to wniknąć głębiej w podwodny świat i dokonać nowych odkryć naukowych, które fundamentalnie zmienią ludzkie wyobrażenia o pochodzeniu życia na Ziemi. Odkrycie będzie znamienne i będzie podstawą do stworzenia odrębnego świata w głębinach morskich. Dzięki temu w przyszłości zaczną budować hotele, a nawet miasta pod wodą.
To spowoduje, że część życia ludzkiego samoczynnie zejdzie pod wodę. W ostatnich latach Baba Wanga dużo mówiła o pojawieniu się kosmitów i współpracy ludzkości z nieziemskimi cywilizacjami. Zwróciła uwagę na to, że rok 2022 będzie charakteryzował się 6 ważnymi punktami. Pierwszy to zdecydowany wzrost katastrof. Baba Wanga najwyraźniej przewidziała, że kilka krajów azjatyckich wraz z Australią zostanie dotkniętych bardzo rozległymi powodziami. Katastrofy, które przewiduje, nie mają odniesienia do tych poprzednich. Będą silniejsze, niosące strach i zagubienie. Wiara ludzi zostanie poddana kolejnej próbie. Biorąc pod uwagę, że biura meteorologii ogłosiły powrót warunków La Niña, które są związane ze zjawiskiem El Niño, to zwiększa się prawdopodobieństwo cyklonów tropikalnych i powodzi w Australii. Wydaje się, że Baba Wanga może mieć tutaj rację. Przepowiednie Wangi w tym zakresie mogą potwierdzać słowa meteorologa Sky News Weather Roba Sharpa, który powiedział news.com.au. Mokry krajobraz i zdarzenia La Niña oznaczają, że bardzo poważne powodzie mogą tego lata pojawić się wyjątkowo często. Drugim punktem będzie odkrycie śmiertelnego wirusa w Rosji. No jakby tego było mało. To prawdopodobnie ostatnia rzecz, jaką ktokolwiek chciałby usłyszeć po prawie 2 latach życia z pandemią. Ale Baba Wanga przepowiadała, że śmiertelny wirus, który wcześniej był zamrożony na Syberii, zostanie uwolniony z powodu zmiany klimatu. W grudniu 2021 roku naukowcy ujawnili, że znaleźli niepokojące pęknięcia w ogromnym lodowcu na Antarktydzie, a Światowa Organizacja Zdrowia wysłała grupę zadaniową szybkiego reagowania do Sudanu Południowego w celu zbadania tajemniczej choroby, na którą zeszło z tego świata co najmniej 89 osób. Więc znów Baba Wanga może mieć tutaj rację. Trzeci punkt charakteryzujący rok 2022 to brak wody pitnej. Kłopoty pojawią się już pod koniec zimy. Baba Wanga uważa, że wiele miast może mieć trudności z dostępem do wody pitnej i eksperci ostrzegają o tym od jakiegoś czasu. Mamy jeszcze spotkanie z kosmitami na Ziemi, co wydaje się troszkę nierealne, ale według Baby pewna znana ludziom asteroida zostanie wysłana przez kosmitów w celu zbadania, czy na Ziemi istnieje życie. Może wywiązać się z nimi konflikt zbrojny. Kosmici będą brali jeńców, których przeznaczać będą do nieznanych ludziom badań. Będą poszukiwali odpowiedniego genotypu. Dalej Baba Wanga przewiduje szarańczę w Indiach. Wysokie temperatury, które osiągną 50 stopni Celsjusza, spowodują, że szarańcza zaatakuje uprawy i farmy, co doprowadzi do wielkiego głodu.
Nieszczęścia będą uderzać tak, jakby jakaś nieziemska siła je zaplanowała, doprowadzając powoli ludzkość do utraty jestestwa. Szósty punkt charakterystyczny dla 2022 roku według Baby Wangi to utrata poczucia rzeczywistości. Baba Wanga zmarła w 1996 roku w wieku 85 lat i była niewidoma, ale najwyraźniej wiedziała, że rzeczywistość wirtualna zawładnie naszym życiem. Przepowiedziała, że ludzie zostaną wciągnięci w spiralę w dół z powodu rosnącego uzależnienia od technologii, co spowoduje, że będą mylić fantazję z rzeczywistością. Tracąc rzeczywistość, ludzie będą podatni na sugestie podawane z sieci Wi-Fi, której normy będą zwyżkowane aż do granic możliwości ludzkiego mózgu. Rok 2022 jest też zapisany w proroctwach Baby Wangi jako rok pięciu dwójek. To właśnie w roku pięciu dwójek ma rozniecić się wojna, która jak dziki ogień będzie chciała rozleść się po całej Europie. Jak mówi w swoich przepowiedniach Baba Wanga, niespodziewana wojna rozpocznie się w dniu pięciu dwójek. Tą niezwykłą przepowiednię wyraził przyjaciel jasnowidzącej Sergiej Kostarnaj, a na antenie programu emitowanego w bułgarskiej telewizji Właściwe przepowiednie Wangi ci, co słyszeli przepowiednię, trochę się przestraszyli i zaczęli starać się wyjaśnić, co tak naprawdę oznacza określenie Dzień Pięciu Dwójek. Baba Wanga mówiła: w lustrzany dzień będziemy wygrzewać się w słońcu, a kiedy zbierze się pięć dwójek, nadejdzie ciemny i długi dzień. Mówiła wróżka, która w ten sposób opisała właśnie przyszłość. Jest to wyjątkowa wróżba, gdyż zawiera w sobie informacje na temat daty ewentualnego zdarzenia. Jak mówi dalej Baba Wanga, w wyniku kataklizmu mogą zginąć miliony ludzi. Zaczną spełniać się zamiary złego i już nikt ich nie zatrzyma ani nie pohamuje. Początkowo interpretatorzy przepowiedni zakładali, że pechowy dzień może nadejść w 2020 lub w 2021 roku. Jednak daty ulegały przesunięciu, gdyż i inne przewidywane przez Wangę wydarzenia miały miejsce we wcześniejszym okresie. Upadek dużego meteorytu w Chinach, walka z pandemią na całym świecie, a także szereg innych mniejszych kataklizmów. Teraz badacze proroctw zgadzają się, że najniebezpieczniejszy i najstraszniejszy czas przed ludzkością nadejdzie 2 lub 20.02.2022 roku. Dziwnym zbiegiem okoliczności dla pewnych ludzi, a dla innych nie, jest widmo wiszącej wojny między Ukrainą a Rosją. Taktycy i specjaliści wojskowi oceniają zniszczenie sił ukraińskich w przeciągu 30 minut. Ukraińscy generałowie alarmują świat, że jeśli Rosja zdecyduje się na inwazję, nie mieliby nadziei na odparcie jej bez znacznej pomocy wojskowej z Zachodu. Warto przypomnieć, że na granicy Ukrainy z Rosją stacjonuje już obecnie prawie 100 tysięcy rosyjskich żołnierzy, którzy są teraz skoncentrowani na wschodnich, północnych i południowych granicach Ukrainy. Ukraińscy urzędnicy odpowiedzialni za obronę swojego kraju przyznają, że bez znacznego napływu zasobów ich siły nie mają większych szans. Niestety Ukraina musi być na tym etapie obiektywna, powiedział generał Kyryło Budanow, szef ukraińskiego wywiadu wojskowego. Nie ma wystarczających zasobów wojskowych, aby odeprzeć atak Rosji na pełną skalę, jeśli rozpocznie się on bez wsparcia sił zachodnich. Tak więc jest to obecnie łakomy kąsek dla Rosji i kto wie, czy dzień pięciu dwójek nie tyczy się tej konkretnej wojny. Jeżeli w jakiś sposób przetrwamy rok 2022, Baba Wanga przepowiedziała nam zmianę orbity Ziemi w roku 2023. Nie jest to wesoły bonus.